Witam, jestem Celeo Marcin i w dzisiejszym odcinku wszystko naprawiłem. Jej! Działa i dźwięk, i wszystko jest great. Powinno być great. Czy będzie great? <laughs> Haha, troll, skill. True skill. Będzie gdzie uciec? No chyba nie za bardzo. Tutaj bombę jebnę. Jebut. Czyli tutaj mogę zajebać teraz to. Chłech. Dobra. Dla mnie najważniejszą rzeczą do znalezienia teraz jest, wiecie co. Znaczy nie do znalezienia, tylko do kupienia jest kompas. Bo on naprawdę mega ułatwia. Jak dla mnie kompas jest równie dużo wartą rzeczą jak ten, wiecie. Jak to się nazywa? A? Co? Nie działa? Lol. Derp. Dobra, mamy 11 tysięcy, czyli już nas stać na kompas. O ile będzie jakiś sklep. Okej. 15 minut, 15 minut dzisiejszego odcinka. Może kiedyś zobaczycie, jak ja nagrywam. Dziwnie nagrywam. Uwierzcie mi. Okej, następny level. Okej. No szmata. Czemu mi... Print działa. Działa już. Dobra. O. Proszę bardzo, 16 tysięcy. To jest burżuj, nie? Nie, nie zgiń. Dobrze. Oj, no to mam dylemat. Chodź tu. Przeżyję? Dobra. Musi być hardkorowo. Jest, przeżyłem, super. Jej, jeszcze zarobiłem dużo. Na serio dużo zarobiłem. Oj, sklep. No proszę bardzo. Ile? Kapotka tyle kosztuje? No. No sobie żartujecie, ludzie. Ty. Chyba kolejna osoba sobie żartuje ze mnie. Dobra, kupujemy kapotkę, no bo kapotka jest ważna. Wiecie co, jak działa kapotka? Jak spadam, to jak nacisnę, będę trzymał X, to będę powoli opadał. A za to ta łapka jeszcze mnie intrygowała, ale łapkę się jeszcze zdobędzie.
Yeah! Tak działa kapotka. Hop, jep, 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 jep. No co za szmateks. Nie dureks, tylko szmateks po prostu. Jep. Co za ścira normalnie. Sorry, że się tak wyrażam, ale już mnie ta gra trochę irytuje. Tak działa kapotka. Działa tylko kapotka. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze nie raz. <laughs> O, I hear snakes. To bardzo dobrze, że you hear snakes. Hop. Te bloki się da rozwalać? Nie wiedziałem. No ale no. Nie, dam radę. Zobaczcie. Doskoczę tam bez używania jakichkolwiek wspomagaczy. Ha, ha, ha. Nie używam dopalaczy. No. Mój shift by do dopalacza to by było git już. Okej. Okej. Zarobiliśmy ładnie. Chodź, księżniczko, zarobiłem dzięki tobie. A jak ja zarabiam, to jestem szczęśliwy. Szczęśliwym człowiekiem. Nie wrobicie mnie. Już mnie wrobiliście. Super. No chodź. Oj. Dzień. Dobra. Sorry, że się nie... Oj. Ale żeście mi zrobili, no. Ej. Nie wiem, zobaczymy. Gdzie będzie... Nie no, koniec jest daleko pewnie jeszcze gdzieś. Teraz mi się dla mnie liczy życie, bo jak będę miał kasę, a życia... Dobra, znalazłem już koniec. Giń. Ha, skill. Boję też się też znowu, że... Wiecie, o co mi chodzi. Nie wiecie? Jesteście nubami. Bomba atomowa. No nie, no bo widzicie, że...
Jak użyję bomby, to ten. Spokojnie za to sobie kupię jeszcze skupę bomb. Jak zdobędę ten posążek, a wiecie, o co mi chodzi. You mean what I mean. You know what I mean. O to mi chodziło. 16 tysięcy mamy. I jeszcze buziak. Mua. Spelun... Oj, ale przyjebałem. <laughs> Spelunki! No to mnie żeście wrobili. W tych skrzynkach są fajne rzeczy. I mamy klucz. King kościaty panie. Kościsty panie, powiedziałem, nie denerwuj się. Dobra, dwie rzeczy. First rzecz. Nie but. Druga rzecz. Gdyby była tam kapotka, to by było ciekawie. No nie. Takie to sobie wsadźcie. Haha, ale wam powiedziałem. Takie to sobie wsadźcie. Aha, trzeba uważać na kościaste. Bo tutaj się one ożywiają. Nie zadziała na mnie ta zasadzka. Au! Fucking. Ale złoto trzeba zbierać. Do góry nie, ja chcę ominąć wszystkie kościaste. A fuck you! Shit! Mogła tam być blondynka. No dobra. No bo straciłem dwa życia przez to, że się zastanawiałem, to było nie fair. O! Witaj. Pani. Nie. To zrezygnujemy z ciebie, pani. Tfu. No fuck you! Nie! Fuck. Te buty chyba by mi się przydały. Nie pamiętam, do czego one są, ale chyba by mi się przydały. Jak będzie dziwka, to mnie będzie na nią stać przynajmniej. Ale pff. Dziwka, kurwa, ja pierdolę. Uff, level trzeci. Jest dobrze. Nie mówię, że jest źle.
Bo nie chcę zapeszyć. Znaczy znowu zapeszam bardziej chyba jak mówię, że jest dobrze, bo... Do you know what I mean? Spelunky, nie odzywam się do ciebie, jeżeli nie dojdziesz do trzeciego levela teraz szybko. Powiedziałem szybko, więc ciach. Postanowiłem, że to nie ma sensu. I kontynuujemy grę normalnie. Czemu tak postanowiłem? Bo nie jestem głupi. Wy wiecie, o co mi chodzi. To ja bym się tutaj mordował 10 godzin zamiast 15 minut. A dzisiaj mam już dosyć. Nagrałem dzisiaj parę odcinków dobrych. Znaczy dobrych ogólnie, że dobrych, bo naprawdę nie są złe. To jest sukinsynu! Już dosyć miałem dzisiaj spelunki i innych dziadów tego typu. Więc myślę, że zaraz zakończę. A jeszcze najpierw... Co? Ostatnia szansa, tak? Co to? Pewnie nie wiem. Aha, wiem. Co za To jest samo naprowadzająca bomba. Znaczy ten. Strzała. Też takie chcę. Skill. Nie możecie powiedzieć, że to nie skill, bo skill. Nie. <laughs> Znowu skill. Znowu skill. No. Dobra, na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Ja jestem Celeo Marcin, o tym wiecie. Łapki w górę to o czymś się dowiecie, bo nie skończyłem historii w ostatnim odcinku, więc na razie, na razie.